Well, I'm taking my time. I'm just moving on. You, you, you'll forget about me after I've been gone.
Siemanko, z tej strony Wojciech, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii pod tytułem FIFA trzynaście sezony jak grać, czyli e, najlepsze moim zdaniem, oczywiście jest to moje zdanie, nie jest to najlepsze, najlepsze, e, składy, ustawienia, taktyki, jakie można stosować e, grając danym klubem e, w sezonach. Pierwszym klubem, jaki wam zaprezentuję, jest to mój ulubiony klub, czyli Real Madryt. E, no i przechodzimy do składu. E, Po kolei cofnij. Używamy formacji cztery trzy trzy ofensywnie. Znaczy ja używam. Domyśl, dobra formacja również to jest cztery cztery dwa romb szeroko. Tej formacji używa bodajże Lachu, jak gra Manchesterem. Domyślnie mamy formację, zdaje mi się, tą. Ja używam formacji tej, czyli dwóch środkowych pomocników, ofensywny pomocnik, lewy skrzydłowy, prawy skrzydłowy. I w bramce mamy Casillasa. Wiadomo, jest teraz kontuzjowany, co nie zmienia faktu, że w, w sezonach możemy go oczywiście używać i nie, nie widzę powodu, żeby używać Diego Lopeza, chyba że chcecie być autentyczni, no to oczywiście, ale Casillas oczywiście w bramce musi być. E, prawego obrońcy używam Marcelo, dlatego że jest sporo lepszy od Arbeloi. To jest to oraz lewa pomoc to jest to, co chciałbym, żeby tak zostało tak uzupełnione w Realu Madryt. W sensie w sezonach by się przydało, bo wtedy z wielką chęcią grałbym formacją cztery cztery dwa szeroko, bo po prostu nie ma tak naprawdę takiego lewego pomocnika, bo Ronaldo gra w ataku. Drugim obrońcą jest Pepe i trzecim obrońcą jest Sergio Ramos, czyli tutaj para dwóch najlepszych środkowych obrońców w lidze hiszpańskiej. No i jedna z lepszych par, jaka w ogóle istnieje, jeśli nie najlepsza. No i na lewej obronie mamy Fabio Coentrao, czyli bardzo, bardzo solidna obrona. I to jest to wraz w połączeniu z dwoma defensywnymi pomocnikami, jakich tutaj mamy, czyli Xabi Alonso plus Sam, znaczy Sa, e, Xabi Alonso i Samim Khedirą. Znaczy no Xabi Alonso może jest S P, ale tak naprawdę to jest S P D. Przynajmniej jak dla mnie gra bardziej jako S P D. E, e, oni tutaj jakby trzymają tego, tego środka pomocy, rozgrywają piłki, mało biorą udziału w atakach. Natomiast w ten sposób gramy tak naprawdę czwórką środkowych obrońców, powiedzmy w ten sposób, bo ci defensywni pomocnicy mocno wspomagają obronę. Natomiast obydwaj obrońcy lubią troszkę atakować, więc jest, są nasze tyły zabezpieczone, nawet jeżeli gramy ofensywnie.
S P O mamy Modricia, można tu równie dobrze użyć Özila lub Kaki, natomiast ja preferuję Modricia, dlatego że dla mnie wydaje się najszybszy, ma chyba najlepszy strzał, przynajmniej jak dla mnie. I ogólnie jakiś ma taki, jakieś takie, dobrze, dobrze z tym się nim gra, nie mam pojęcia, na czym to polega, ale najlepiej mi się nim gra ze wszystkich ofensywnych pomocników Realu Madryt. Na prawym skrzydle mamy Angela Di Marię, czyli oczywiście najlepszego prawego pomocnika, prawego skrzydłowego, jaki jest dostępny i wiadomo, innego wyboru nie może być. Jedyny jego minus to jest ta, to są te dwie gwiazdki słabszej nogi, natomiast poza tym no, czysta szybkość, nie jest taki zbyt, nie jest zbyt słaby, jest dosyć wysoki, także jest naprawdę z nim wszystko bardzo fajnie. No i można nim również fajnie dośrodkowywać. Na lewym skrzydle mamy gwiazdę Cristiano Ronaldo, idealne pracowitości, pięć gwiazdek sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi. No o nim chyba nawet nic nie muszę mówić, no <laughs> sami widzicie, ile tutaj, tu wszystko jest po prostu, to jest, to jest wszystko, nie? To, to, to jest po prostu piłkarz idealny. E, I tutaj chyba nic nie ma więcej do gadania. No i Benzema, który gra tutaj tego, tego wysuniętego napastnika. E, zamienia się czasami pozycją z Ronaldo, czy z Benzemą, e, czy z Di Marią. E, natomiast on sam gra tu bardzo dobrze, jest dosyć szybki, e, dosyć wysoki, wszystko, wszystko co powinien robić, robi. I to jest e, chyba, chyba na tyle z samego ustawienia. Używam najczęściej w grze taktyki na początku zwykłej, no normalnej, ewentualnie przesuwam się na tą lekko defensywną. Następnie po strzeleniu bramki staram się zawsze jeszcze ustawić grę z kontry i jakby trzymać przeciwnika na dystans. Pod koniec meczów wprowadzam najczęściej Özila i Jose Callejona, który no może nie jest zbyt dobry technicznie pod względem sztuczek i tak dalej, i czy tutaj tych, tutaj tych statystyk. Natomiast no jednak jest bardzo, bardzo szybki i za zmęczonego Benzema na przykład, czy za, no na przykład za Modricia najczęściej wchodzi Özil, Jose, Jose Callejon wchodzi za Benzema, albo na przykład Özil wchodzi za Di Maria i za Modricia wchodzi Kaka, coś takiego, coś można tutaj pokombinować. Mamy na ławce również Essiena i Varana oraz Arbeloę, gdyby coś w obronie naszej nie działało, natomiast ja generalnie staram się nie używać Arbeloi. Nie wiem czemu, ale go za, za bardzo za nim nie przepadam. No, Varane też może grać jako S P D. I to jest moim zdaniem najlepsze ustawienie możliwe Realu Madryt w sezonach, mając ten skład, który teraz jest. No i w sumie to by było tyle. Piszcie w komentarzu, najbardziej ukochany komentarz wygrywa, która drużyna chciała, znaczy którą drużynę chcielibyście jako następną, jak którą drużynę mam przedstawić, w jaki sposób uważam, że najlepiej się tą drużyną gra. To taki krótki film z nowej serii w sumie, jaka u mnie na kanale, mam nadzieję, będzie dalej się witać. <laughs> Zawita, tak, no, no. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Piszcie nazwy tych drużyn w komentarzach. Mogą też reprezentacje, jeśli chcecie. No i cześć.